Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście ze mną w tym trzecim odcinku, a dzisiaj będę chciała mówić o kryzysie wiary. Wiara jest łaską i otrzymujemy ją od Pana Boga, ale kolejną decyzją, kolejnym krokiem jest to, co my z tą wiarą zrobimy, bo możemy jej pomagać wzrastać w nas i ją rozwijać przez naszą relację z Panem Bogiem, przez czytanie Pisma Świętego, przez korzystanie z sakramentów świętych, a możemy tą wiarę, jak w przypowieści o talentach, spróbować zamknąć w jakiejś skrzyni i zakopać w ziemi. No jednak taka wiara może nie do końca przetrwać. Wiara też rodzi się ze słuchania, dlatego chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami swoim świadectwem kryzysu wiary. W jaki sposób przetrwałam kryzys wiary i podzielić się w ogóle tym, że miałam taki kryzys. Pan Bóg czasami daje nam takie doświadczenie, jakieś trudności w wierze, po to, żebyśmy jeszcze mocniej się Jego chwycili i razem z Nim przez to wszystko przeszli. W moim życiu myślałam, że już zawsze będę słyszeć głos Pana Boga, myślałam, że już zawsze będę podążać drogą sakramentów, czytania Pisma Świętego, że zawsze będę słyszeć głos Pana Boga i będę czuć Jego bliskość. No i kiedyś właśnie Pan Bóg zabrał mi tą swoją bliskość. Nie czułam tej Jego bliskości, nie widziałam Go, nie słyszałam odpowiedzi na moją modlitwę. Był to dla mnie taki czas pustyni, takiej ogromnej ciszy, którą nie wiedziałam, w jaki sposób wypełnić. I chociaż dalej cierpliwie trwałam na czytaniu Pisma Świętego, na korzystaniu z sakramentów świętych, to ten kryzys jedynie no, trwał dalej i się pogłębiał. Postanowiłam wtedy wyjechać na rekolekcję. Pomyślałam, że może tam ktoś poruszy moje serce Bożym Słowem, że być może trzeba mi, nie wiem, jakiejś większej spowiedzi świętej, wysłuchania jakiegoś świadectwa, żeby, żeby ta moja wiara na nowo się obudziła i wzrosła. Tak więc wyjechałam na rekolekcję. Podczas tych rekolekcji, obserwując innych ludzi, widziałam, że Bóg jest, ale nie jest we mnie. Widziałam, że osoby, które tam ze mną przyjechały, że wzrasta ich wiara, że one są coraz bardziej radosne, bardziej promienieją Bogiem, a ja wewnętrznie tylko czułam, że schodzę coraz niżej, coraz głębiej, że mi towarzyszy coraz większa ciemność, niewiadoma i zagubienie, jak gdybym kroczyła we mgle. To był moment, w którym poprosiłam o modlitwę. To był moment, w którym skorzystałam z modlitwy wstawienniczej. Poprosiłam moich przyjaciół, by się za mnie pomodlili. Poprosiłam ich, By po prostu Pan Bóg zabrał mi ten kryzys, by na nowo otworzył mi oczy. Moi przyjaciele modlili się za mnie i to był taki moment, w którym mam wrażenie, że już zeszłam chyba na samo dno, ponieważ patrząc na Najświętszy Sakrament, ja nie widziałam tam Pana Jezusa. Ja wiedziałam, że kiedy w tym momencie powiem, że, że wierzę, to będzie to jakieś kłamstwo, bo nie czułam, żeby to było zgodne z moim sercem, nie czułam, żeby to była prawda. I patrząc na Najświętszy Sakrament, czułam, że, że to jest tylko chleb. Wtedy usłyszałam kluczowe dla mnie zdanie, które Duch Święty włożył w usta osób, które się za mnie modliły. Że wiara to nie są żadne uczucia, że wiara jest decyzją, że to jest konkretna decyzja. Wyjechałam z tych rekolekcji yy, z tym jednym zdaniem i zapisałam je głęboko w swoim sercu. I od tego momentu każdy dzień rozpoczynałam wyznaniem wiary. To było takie moje sprzeciwienie się temu, co czułam, bo czułam jedynie pustkę i ciemność. Każdy dzień rozpoczynałam krótką modlitwą, krótkim wyznaniem wiary. Mówiłam Panu Bogu, wierzę w Ciebie. Wierzę w Ciebie, chociaż Ciebie nie czuję, chociaż Ciebie nie widzę, chociaż nie słyszę odpowiedzi na moją modlitwę. Wierzę w Ciebie i wybieram Ciebie. Nawet jeżeli ten stan ma trwać, wybieram Ciebie. To jest moja decyzja. I nie wiedzieć kiedy nawet Pan Bóg wyprowadził mnie z tego stanu pustki, z tego stanu pustyni. I na nowo zaczęłam słyszeć Jego głos, na nowo zaczęłam czuć Jego bliskość i czuć Jego obecność. Za to chwała Tobie, Panie. Wierzę też, że są takie słowa w Piśmie Świętym, które odpowiadają temu, co przeżyłam. Jest to dziesiąty rozdział listu do Rzymian, wersety dziewiąty i dziesiąty. Kto ma Pismo Święte, może otworzyć. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, wersety od dziewiątego do dziesiątego. Bo jeśli wyznasz ustami, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony. Bo trzeba uwierzyć sercem, by zostać usprawiedliwionym, wyznać natomiast ustami, aby być zbawionym. Wierzę, że to się właśnie dokonało w moim sercu. I dzisiaj na zakończenie tego odcinka chciałabym się pomodlić za wszystkich Was, którzy teraz macie jakiś kryzys w swojej wierze, którzy Pana Boga nie widzicie, nie słyszycie, nie wiecie, gdzie On jest. Ale chciałabym się też pomodlić za tych, którzy jeszcze Pana Boga być może nie znają, a pragnęliby Go poznać. Pomódlmy się.
Panie Boże, dziękuję Ci za każdego, kogo przyprowadziłeś dzisiaj, by obejrzał ten odcinek, by usłyszał to świadectwo. Dziękuję Ci za każde poruszenie serca, poruszenie do odnowienia wiary, poruszenie do wstawania na nowo względem Ciebie na modlitwie. Dziękuję Ci za każde poruszenie do czytania Pisma Świętego. Panie, oddaję Ci wszystkich tych, którzy są w tym momencie w kryzysie wiary, którzy widzą tylko ciemność i mgłę. Proszę, byś był dla nich światłem, które będzie rozświetlać te ciemności, które będzie wyprowadzać ku większej wierze. Umocnij, proszę, w wierze tych, którzy teraz wątpią. Daj wiarę tym, którzy jej nie mają. Daj doświadczenie Twojej miłości i bliskości, Panie. Stań, proszę, przy każdym, kto teraz Ciebie potrzebuje najbardziej. Jeżeli chcesz, możesz powtórzyć ze mną teraz słowa oddania swojego życia Bogu. Panie Jezu Chryste, uznaję Ciebie za mojego Pana i Zbawiciela i oddaję Ci całe moje życie, całą moją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Jestem Twoim synem i córką. Chcę słuchać Twojego głosu i iść za Tobą. Wierzę w Ciebie, Panie, i decyduję się iść za Tobą. Proszę o Twoje błogosławieństwo i o Twoje światło do rozpoznawania Twojej woli. Amen. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę, dziękuję Wam za ten wspólny odcinek. Jeżeli czerpiecie z tego dobro, proszę, prześlijcie dzisiaj ten filmik komuś znajomemu. Pozdrawiam i do zobaczenia w następną środę o osiemnastej.